Witajcie, z tej strony Yakuza. Witam Was w kolejnym materiale z The Binding of Isaac Repentance. Dzisiaj myślę, że pykniemy sobie zwykły challenge i będzie to niedawno przez nas odblokowany za pomocą doktora Fetusa, challenge numer dziewięć, jakim jest Demo Man. Tak dla pokazania itemu Quality cztery, mm, tutaj zaczynamy z dwoma itemami. Remote Detonator, który sprawia, że dostajemy plus pięć bomb, a także przedmiot na spację, którym możemy mm, sobie wyznaczyć, kiedy bomby wybuchają, oraz doktora Fetusa, który sprawia, że zamiast łzami strzelamy bombami. Oczywiście możemy też obstawiać każdą ścianę, jeżeli coś się tam będzie kryło, to po prostu to znajdziemy. Fajny challenge, taki do odblokowania czegoś naprawdę dobrego na start. Też dosyć łatwy, przynajmniej na początkową fazę, bo jak widzicie, kusimy równo. Możemy też oczywiście wszystkie wazy, ewentualnie sobie rozwalać kamienie i tak dalej. To nie jest żaden problem. Dlatego pająki sobie już zostawię, bo po co. Challenge bardzo, bardzo przyjemny uważam. Jeden z łatwiejszych też. Treasure roomów nie ma, jak pamiętam, ale jeszcze to sprawdzimy. Musimy dojść do serca matki w tym challenge'u, a tu zaczynamy z zwykłym Fliesem. No dobrze. Szybko, łatwo i przyjemnie. Zostały dwie muchy, jedna mucha, zero much. Speed. Akurat speed się przyda Isaacowi, bo bazowo gramy oczywiście Isaaczkiem. Też trafna uwaga, jest biblioteka, może i nie ma treasure roomów, ale trafienie się biblioteki jest równie niespotykane. Uważam. No już wszystkie ciałka, nie, już jeszcze jedną, myślałem, że wszystkie. Ziomeczki chodzące zabiłem, no i ciałka. I ostatnia. Mamy to. I gdybym miał stwierdzić, gdzie jest secret room, żeby nie musiał klucza marnować do biblioteki, to będzie tutaj? Nie. Tutaj? Tak. Czyli do biblioteki i tak będę musiał zmuszony wejść. Za pomocą klucza oczywiście. A wielka szkoda. Sobie tych gridów porozwa... Kupon! Okej. No to wejście do sklepu teraz też wydaje się bardzo opłacalne. Jakby tu była Biblia, to byłby game changer. Biblii nie ma. O Jezu, Quality cztery Psy-Fi to jest mucha, która broni dosłownie przed każdymi pociskami jak leci. O Jezu, dlaczego? Full health, okej. Sobie oczywiście wejdę. No i nic ciekawego w tym sklepie, przynajmniej w tym. Magic Fingers mnie nie interesuje.
Szkoda tego Psyflyka, że on już znika nam, bo schodzimy na niższe piętro, a przecież z Monster Manuala tylko na jedno piętro się utrzymują minionki. Ajajaj, bolesne serce. Klucz nam wypadł fenomenalnie do sklepu. Nie przeszukałem Super Secret Room na poprzednim piętrze, głupota trochę. To już wiem, że jest Secret Room za to. Kolejne bomby. Klucze mi dajcie, kluczy mi mało, a nie bomb. Czy jestem w stanie zużyć tę jedną monetę? Piguła. No. Kulka, okej, z tego jestem zadowolony. Um, coś do rozwałki. Karta wypadła. The Tower, okej. Wcisku. No nie chciałem zagrać na niej. God damn it. Kolejny klucz, bardzo ładnie. No, no przecież w sklepie to już jestem raczej obskany przez to. No i kolejny klucz, o jest. Wysadzę. Lecimy do góry, do góry. A jeszcze tu sobie wysadzę skałek leci. Gramy. Cancer, Fire Rate lepszy, czyli coraz y, szybciej puszczą bomby. To tak jak Tearsy, jeden z najfajniejszych trinketów in game. Muszę przyznać. Dobra, co jest w sklepie? Jest Biblia. Biera. Na przyszłość, na ogół przyszłości, jak najbardziej. No i dla pizzu zobaczę tutaj. Lovers, Forest. Może przydać na tym piętrze, skoro chcę diabełka nakarmić jeszcze. Ale to ze spokojem, jeszcze mamy czas na to wszystko. Tu mamy Super Secret Room, bardzo ładnie. To ognisko sobie porozwalam. Wybuchem jest mniejsza szansa, że coś wypadnie z ognisk. Hmm, chyba że to jest naprawione, tego nie jestem pewny. No ale będziemy mieć w razie czego trzy serca do oddania. A nawet więcej. Więc co, wezmę tą połóweczkę, bo jej, bo jej bardziej ufam. Miostosis mnie nie interesuje. Tu bym sobie porozwalał. Może w końcu znajdę Crawl Space'a w tym runie. Ale nie ma tak dobrze. Larry Junior. Czempionowy Larry Junior. Pożegnany. Czy mam szansę? Już tego solo mam. No i tak szczerze, to nie za bardzo mnie coś tutaj ciekawi, muszę przyznać. Occult of the Rift bardziej jest overridden by Doctor Fetus. Okej, to skoro jest overridden, to okej. On nie jest, jakby chodzi o Tearsy, ale bomby mogę dalej prowadzić, to kiedy ja klikam, o właśnie. Okej, to to mi bardziej popsuje niż pomoże. To overridden jest fejkowe. Nie fajnie. Tak szczerze to kurwa nie fajnie.
Ale spokojnie, na pewno będzie item, który to uratuje. Chyba. I believe, kurde. O, ale failure z tym Tytusem, goddammit. Failure. Failure jakich mało. Naprawdę failure. Co to miało być? Jak overridden to jest overridden, no nie, że to działa i jak ja kliknę tylko, to się zatrzymuje. Jak przytrzymam, to sobie faktycznie mogę tymi bombami kierować. Jak to jest przy łzach, ale to jest fej jak nic. Czy to jest człowiek? Dude, oh my god, dude. This is massive. Come on, I believe. I temu jeszcze nie oddał, ale trzy pigułki, których się bardzo boję. Jezus Maria. Gościu mnie chce do nałogów napędzić. Dawaj item. Nail, no nie jest najgorszy. Wezmę, bo sobie dostanę trochę damage'a. Dobra. Lockdown, nie boli, nie boli. Pretty Fly jest zajebisty. Dobra, nie boli. Jest, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze było, dobrze było. Może nie mam zdrowia teraz, bo mam pół czerwonego serca, bo wszystkie wydałem w tym runie, ale mam dwie na trzy przemiany w Lewiatana. E, ogólnie za podniesienie itemku. No i szczerze jest dobrze, a tu na bossie były serca, o których zapomniałem, więc jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. No tak, muszę przytrzymywać. O Jezu. Dobra, spokojnie. Nie, to jest tragiczne pomieszczenie, to jest bardzo złe pomieszczenie. To trzeba sobie na spokojnie tutaj... Sobie coś bardzo nie chcę dostać. Pomieszczenie ogólnie jest frajerskie. O, ostatni smok pod nogami. No to muszę mieć du- dużą uwagę. Super, piasna pigułka, amnezja, nie będę widział mapy, trochę do, do dupy. Dobra, co jest tutaj? Ciekawości czytaj. Jestem w stanie zrolować te wszystkie itemy i grać normalnie? What? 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 Jak to ma niby działać? To by zaburzyło cały challenge, to by było dziwne. Pomyślimy o tym. Dostaję hita. O, jeden bomba mi się pojawia jeszcze na tym. Wiecie co? Ja chyba dla pewności autentycznie zroluję te itemy. Zobaczymy. Szczerze nigdy tego nie próbowałem. Nawet nie wiem, czy to jest możliwe, żeby taki akurat Dice Room się pojawił, bo dlaczego niby, prawda? Tutaj, tu, tam jest sklep, gdyby coś.
Wait, where was Secret Room? Nie, chwila, co ja gadam? Jaki Secret Room? Chcę tutaj zrobić. Co się stanie? Czy będę miał Fetusa? Fetusa mam dalej, zmieniło mi inne itemy. Ale dobra, nie mam tego, że mi podciąga to, to jest git, to jest git, to jest bardzo git. Biblię mi zrolowało, to jest duży minus. Ale nie mam tego frajerskiego itemasu, więc to mnie cieszy. Dobra, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Kurde, no i tak sobie zadam obrażenia w dupę. Nie mam Sala, to będzie boleć. In this run. Mogę sobie w ogóle, zobaczcie, odciąć całe czerwone potato peelerem, zwiększyć sobie damage i mam za to kostkę mięcha, to też jest ciekawość. Tylko że tutaj niestety, ale to nie da mi achievementu Super Meat Boya, niestety to tak nie działa na tych challenge'ach. Jezu, ten shot speed to jest tragedia na tych bombach obecnie. Wręcz też mam cholernie wysoki. Oj, to będzie ciężar. To będzie ciężar, muszę być ostrożny. Okej, tutaj już wiem, co się wydarzy. O Boże, co z ziemi. Czemu nic nie bije? Fuck. Dobra, jak tak mu zaspami bombami, bo spore tears right, to jest G. Ale muszę być ostrożny. Oh my god. Okej, wezmę. Sobie dednę, ale będę latał i mam spektralne tearsy. Jeżeli się nie mylę, zaraz to sprawdzimy. Znaczy to nie sprawdzimy, to nie ma znaczenia. Nie mam spektralnych tearsów. Bo to nie jest Spirit of the Night, a to jest Lord of the Pit, to jest po prostu latanie. W sumie fakt, że latanie też jest dobre. Znaczy spektralne tearsy by były spoko, a z jednej strony mogłyby mi dużo, dużo utrudnić, więc też no to zależy od wielu czynników, czy to jest na pewno takie dobre, jak się wydaje. Acquired. Mogę mnie zasadzać w sumie. Nie ma znaczenia. W ogóle, tak dla siebie, zetnę sobie cztery zdrowia. Autentycznie sobie zetnę cztery zdrowia i ja sobie stworzę Super Meat Boya. Będę na pięciu życiach, ale mam wielkiego Super Meat Boya, który będzie mi pomagał. Mam nadzieję, że on nie znika po piętrze, bo jeżeli się okaże, że ja tego nie wiedziałem, to się popłaczę. Dobra, nieważne.
No zobaczcie, jak on chodzi i ciśnie. To też będzie dobra rzecz. To jest granie na bardzo, na bardzo cienkim tutaj sposobie gry. Mogę wejść na boss challenge'ową arenę dzięki temu. Ja to robię. Biorę tylko, proszę, o, tylko jedno? Poważnie? Poważnie? Szybko to zrobił. No i teraz to jest prawdziwy gnój. On też bardzo mocno kara tego tutaj zioma. Dobra, udało się, dzięki super dwoju. Mam trzydzieści trzy dalej procent na Devil Deala mam zlokowane. Mniej więcej. Nienawidzę takich pomieszczeń, te pomieszczenia są tylko po to, żeby cię wkurzyć. W Isaacu, czy ja bym mógł? Dzięki. Mam y, trochę za duży shot speed, nie chciałem brać nic shot speedowego, no i mam za duży range zdecydowanie. Ja będę musiał czymś sobie zbić range, bo mam jedenaście i pół range'a jednak mimo wszystko. Jest i Secret Room. Czy to jest moment na zabawę grzybkami? Czy w końcu grzybki będą po mojej stronie i dadzą mi coś zajebistego? No raczej nie. Nie, nigdy. Not ever, not now, not never. No ever. Musisz to dostać? To duży range. O Jezus, dobrze, że mam tego Meat Boya. Ten craft to mógł być dosyć dziwny dla was, ale to jest taki min-maxing. Znaczy to jest granie już tak w sumie od mojego mięsnego dzieciaka, nie? Chyba. Speed down. Nie boli w sumie. W ogóle nie boli. Dobra, wjeżdżamy. Double Trouble Monstro. Okej. Szczerze? Nie boli. Nie boli, nie boli, nie boli, nie boli, nie boli, nie boli. Ja nie muszę się przejmować, bo ja mam jednak mojego super mięsnego dzieciaka. Challenge'owy, challenge bombowy, a super mięsny dzieciak. O, dobrze. Health up. Nie zepsuł mi się Devil Deal, ale to jest G. Możemy w końcu sobie po uzupełnić healtha, co jest też dobre bardzo. No daj coś z tych grzybów. Ja tym, czy to jest jakieś, nie wiem. Czy to jest jakieś ustawione? Mam czy coś, że ja tego nie dostaję. To musi być ustawione. Jak nic. Szkoda straty Biblii, bo miałbym serce mamy i mamy na hita, a jednak tam muszę się dostać. Z jednej strony szkoda, z drugiej strony no już trudno, nic nie zrobię. O, leka. Ha. To zostawiam, może mi brakuje. O, proszę, double key room.
Okej. Nie spodziewałem się, że wypadnie mi piątka skutki. Dość niespotykane. Niespodziewane bardziej. Pyk. <laughs> Super Meat Boy. Wyczyścił jak leciało. Okej, coś ciekawego, trzy zwykłe skrzynki. No i wyszedłem plus bomb, parę monet. Okej. Okay. Przypadek był. Ale oczywiście dla sportu sobie to wysadzę. Dostaję hita. A nie tym razem gra. Spektralne by mi się przydały strasznie. Strasznie by mi się przydały Spectral Tears. Voodoo Head. Ogólnie bardzo dobry item. Zwłaszcza na jedną postać taką, jaką jest The Lost. To jest w ogóle świetny item, ten Voodoo Head ze sklepu. No ale ja nie wchodzę do Curse Roomu, więc to, że będę miał więcej dropów w Curse Roomach slash dwa Curse Roomy na piętro, a nie jeden zawsze, no to z jednej strony spoko, ale ja nie chcę tracić zdrowia do nich włażąc, więc niestety, ale nie. Z drugiej strony miałbym szansę na przemianę w Gapiego, nie? W końcu. No i zakładam, że na challenge'u, w którym mogę tylko dostać achievement za jednak... Kurna, dostałem? O Jezus, tragedia. Muchy, muchy, muchy. Dostaję hita. To był ciężki pokój, bo nie miałem za bardzo jak manewrować. The World, biorę, otwieram. Co? Boss już jest po prawej? What? Okej, niespodziewane. No ale to lecimy z Lokim. Chciałem sobie sprawdzić jeszcze szybko w sumie, które to jest piętro, ale uznałem, że już wlazłem, więc to już bez sensu. No i oddało. Krampusa mi dało. Krampusem mi oddało. Nie, nie tym razem. Żegnam. Wezmę Head of Krampus, pokażę wam, jak działa. Nie ma innej potrzeby. O Boże, czachy, czachy i serce. Dobrze, Meat Boy. One mix is... Nie, drugiego nie wezmę, bo to bardzo małe, będzie mi ciężko. Okej, mógłbym łatwiej manewrować, to jest prawda, ale nie. Sklep jest na dole. Tylko to sobie ich rozwalę. I samego... O Boże. Perfekcyjnie. O Jezu. Mm, do sklepu nie będę właził, nie wiem w sumie po co. Lecimy na następne piętro, po prostu lecimy, robimy speedrun. Robimy speedrun, widzowie.
Jakiś mały gambling. Żeby mi dobry deal dał. O, ale szybko wypłacił i to jak dobrze. A, nie zwiększyło to szansa deala. A ja zawsze myślałem, że zwiększa. Głupi jestem. O, nie, to jest krzyk z klocami. No to mm, chyba Meat Boy będzie się wykazywał głównie w tym pomieszczeniu akurat. Tak wypadło. Przycinam bombkę jakby coś. Dobra, Meat Boy! Są dwie skrzynki z klocami. Patrzcie, jakie mędy. Okej, to nie zwiększa jeszcze speedu, tutaj Pixie i dwa soul hearty co najważniejsze. Jezus Maria, to pomieszczenie to jest pomieszczenie zła. Idę tu i nic mnie nie hitnie. Nara. Mniej zabawy. Boju. Już ja nic nie muszę robić niekiedy w tych pomieszczeniach, to jest wspaniałe, zobaczcie. A, trinkety dla przemianów mamy i tak nie mam co kupować za ten sklep. No, moje bomby eksplodują szybciej. Czy to się kombi z moim tym? Jak to wtedy? Tak, to się kombi. Ej, to jest zdecydowanie lepsze. Jest moja lepiej fly. Druga osłona, endgame. Okej, to jest o wiele lepsze. Tutaj dostałem po czaszce niestety. Ale to nie szkodzi, zdarzy się i tak. Super Skeleton, dzień dobry. Wysadzam wszystkich w pizdu jak leci. Okej, to jest bardzo dobre, tak szczerze. Czy ja wsadziłem Keepera? Szczerze nie wsadziłem Keepera. Mam trzydzieści trzy zamiast trzydziestu sześciu procent. Zobaczymy. Pizzu tu nie ma, to raczej też wątpię. Tu też wątpię. O, nie chcę mi się jakoś bardzo lukać po ten Secret Room, wiem, dobra, nie chcę mi się. Wjeżdżamy na mamę. Liczymy, że coś sobie tutaj poradzimy, że się uda, prawda? Trzeba wierzyć, trzeba wierzyć, trzeba wierzyć. Mama! Muszę do sklepu wysadzić, bo one będą mi bardzo przeszkadzały. Mogę przyjść teraz y, Head of Krampus. To jest skalp w ogóle. Te serio, tylko bomby? Oj, to nieśmieszny żart. To są grę. Jeszcze dwa soul hearty. Jest shot speed down! Jezus, jak dobrze! Co jest w ogóle tutaj ciekawego? Nie no, nie będę walił tu boss rusha, bo to jest niepotrzebne. Chociaż taki mini maszek to jest też item, który może wypaść z grzybków, speed, ręcz. Nie, dobra, ręcz to walić. Ta cebula jako zero siedem Healsy byłyby cudne.
No ale to bez sensu. Chcę Lightning. Nie doczekałem się temu. Beznadzieja. Ha, trafiło ją. Beka. Bomby stopują pijawki. To jest taki game changer, widzowie, jakbyście nie wiedzieli. O Boże. Naturalne zwycięstwo nad tym, co bomby połyka. Nawet nie zdążył, bo miał inną animację, ale don't care. Ja wiem, że to, co ja zrobiłem z tym Meat Boyem, tym pilem, to było tak ryzykowne, że nie powinno się tak robić. Ja sobie zdaję sprawę, bo ja sobie zmarnowałem cztery życia, które mogły mnie potem uratować. Ale było warto ostatecznie. Jezus Maria. Dostaję hita. Niestety. Światło znalazłem nawet. Żebrak kluczowy. Nie tym razem, mordeczko. Nie tym razem. Why you? Why you? Nice. Nie. Łatwo się nas, naciąć na skałę, oni mnie tutaj trolują, żebym się naciął i się zabił. Wszystko zostawione, widzowie, wszystko zostawione, ale widzicie teraz już. To zostawione. To ta rana tak są zostawione. To jest Tuski Edmund Macmillan w szklanych kulach. mister Fred czy Again Double Trouble? Jakim cudem? Jezu, ale mnie obroniły te moje te yy, muszki Spitfire, mister Fredonger. No dobrze. To pana mister Fredongera sobie poobijamy. Nitkami. Nie ma żadnego problemu. O Jezu, chłopca szans nie ma. Mamy kolejny health, mamy kolejnego Soul Hearta w ogóle, no i mamy Devil Deala. Nie. Nie, bez sensu. Ostatnie piętro i challenge będzie zrobiony. A wątpię, że miałbym tego nie przeżyć, tego piętra. Znaczy, z drugiej strony, no, istnieje takie prawdopodobieństwo, bo gra uzna, że wywal się na, na twarz, no dostanie chciwość, bo jest chciwy, wchodzi do tych trumów tymi bombami i to jeszcze za darmo. I jeszcze dostałem tutaj fazę. Jeszcze monety nie to nic. Daj mi Magic Mushroom grzyba. No jasne. Make Mushroom. Za marzenia nie karają, więc marzę dalej. Dwie piguły. Amnesia i One is Too Small. Nie. To nie. Że siedzą za szybko praktycznie, żeby mnie dogoniły, bo miałem czterdzieści speeda. Miałbym jeden sześćdziesiąt, ale dostałem jednego speed downa. Ups. Nice. Witam cię, serce mamy. Dobrze, Meat Boy. Kasujemy.
Mimo że no hitless. Tak kończymy. Co jest tu? We need to go Gnyper. A jakbym sobie to odpalił, to zadziała? To dajmy na to. Raptor powinien być. Let's go. Łopata w dłoń. O, mulligan. Dobra, nie wyjdę stąd, póki tego temu nie zrobię. Zabiorę, biorę mulligana. Ciekawe, czy się kombi. Nie pisze, że jest overridden, czyli prawdopodobnie muchy i tak by się spełniły, <laughs> jakbym strzelał w małych przeciwników. Ale podnosimy trofeum i odblokowujemy Chaos Card. Jedną z fajniejszych kart ogólnie w grze. Pozwala dosłownie zabić każdego bossa na hita, jak ją, jak ją rzucimy. Ale tego się dowiecie już w runach, kiedy ona mi wydropi, mimo że jej spawn rate jest bardzo rzadki. Ja bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No i standardowo widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć.